To tam! Co ty tu chciałaś?
Co ty tu chciałeś? To jest mój pokój.
Nie, to jest... No to jest mój pokój.
Kto jest na tym telewizorze?
No oglądałem YouTube'a.
Nie, to jest mój pokój. To dostałam na moją rodzinę.
Co, dostałeś swój pokój na urodziny?
Nie, na przykład to i to świadczy, że o, to jest karta rowerowa w moim pokoju z moim obrazkiem.
A, no to ja idę na razie. Czy coś chciałaś?
Jak już jesteś, możemy nagrać odcinek, nie?
Jaki?
E, room tour może?
Rum... A nie pokazywałaś widzom twojego nowego pokoju po metamorfozie?
No właśnie nie pokazywałam, nie?
Nie.
No.
Nie.
Nie pokazywałam.
A nie mów jeszcze, że pięć tysięcy pod tym filmi, filmikiem, pod tym filmikiem <laughs> łapek w górę, to, to że chcesz nagrać room tour całe, całego domu może? Bo też nie widzieli.
Nie, nie mogę. <laughs> To możemy nagrać.
Zacznijmy od piwnicy.
Dobrze. No to się, no to siemka, kochani, witam was na...
To pięć tysięcy łapek w górę i room tour całego domu. A, a dzisiaj room tour pokoju, tak?
No to siemka, kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj zagram dla was room tour. Bardzo dziwne, że nie nagrywałam tego room touru wcześniej, bo właśnie zauważyłam, że tylko gdzieś w hotelach i w ogóle i własnego domku nie nagrałam. Słuchajcie, więc zaczniemy od mojego pokoju. Nie wiem, może jak będzie ile tych tysięcy łapek?
pięć tysięcy cały dom może.
Pięć, pięć? O to może cały dom.
Taka jest stylowa teraz?
Nie, bo mi zimno i troszeczkę jestem przeziębiona, ale to nie zwyczaj, bo ja przynajmniej trzy razy w roku jestem przeziębiona, więc wszędzie są chusteczki. Na szczęście je posprzątałam.
Wszędzie. Chusteczki.
I wszędzie są herbatki.
A gdzie jest jeszcze jedna paczka? Aha, dobra, wszędzie są herbatki, chusteczki. I, i normalnie, słuchajcie, nie ma nigdy takiego porządku, z racji na to, że dzisiaj Nikola nagrywa, to mówi, no posprzątam.
Nie, nigdy nie mam. Nawet, nawet cały...
Dwie godziny sprzątałam.
Pochwalę się, dwie godziny. Nawet cały stół, wszystko w tym stole, ale tylko moja połowa, bo tam te staty i tam nie wnikam, co tam się dzieje. Um, wszystko powyciągałam, tu wszędzie były książki, włożyłam te właściwe gdzieś tamte.
Ej, sama nie sprzątałaś, ja ci dywan wyczepałem.
Dobrze, dywan mi wyczepałeś i mi, no, podłogę <laughs> ogarnąłeś.
Ogarnął.
E, więc zaczniemy...
Zobacz, jak ona ma dobrze, tata jej pomógł. <laughs> Dobra, zaczynaj room tour.
<laughs> Dobra, zaczynamy od drzwi.
No.
I to sobie niedawno zrobiłam, bo postanowiłam, że moje życie nie będzie takie szare, burę, że wstaję i nic nie robisz cały dzień.
No, ale tu nic nie ma i tak.
Sobie, ja sobie zapiszę, ja sobie zapiszę i tutaj oj, będę robić, będę miała plan na życie codzienne.
Czyli jest nadal szarobura. Mhm.
<laughs> Więc no.
A dzisiaj jaki plan?
Dzisiaj nie było...
Nagrać odcinki.
Nie, dzisiaj od samego rana sprzątałam i tylko jeden odcinek na YouTube obejrzałam, więc rekord.
No tak, ale jeszcze nagrałeś ze mną odcinek, nagramy.
No tak, dzisiaj taki, dzisiaj taki odcinkowy dzień.
Serdecznie zapraszamy. Jest tam szalona seria. Yy, prawdziwa historia z Map City, z Roblox. Tam nagrywam razem z Nikolką.
Tak, zaczynam nową serię.
Kanał gramy, link poniżej w opisie.
<laughs> Nie reklamuj się u mnie, dobrze?
O,
Tak samo na mojej społeczności się wszedł, opublikował film, żebyście wchodzili.
a no.
Ale ja tego nie wiedziałam, bo ja tego nie...
Kto ma login, to ma władzę.
Dobra, tutaj mamy biureczko. Um, i o, tak jak mogliście zobaczyć, e, zmieniłam obrazek, był taki inny e, z napisem.
Że codziennie budzę się piękniejsza, ale dzisiaj to przesadziłem, coś takiego.
Dobra, nie musimy, nie musimy tego cały czas powtarzać.
Ale dzisiaj ten, y, powiesiłem jej ten, bo dostałem urodzinki. W ogóle, jak zmieniłaś pokój? Jakie kolory teraz masz?
Um, przedtem było tak zamieszane, wszystkie były kolory świata, więc postanowiłam, że będzie czarny e, przede wszystkim ze złotym, bo złoty bardzo fajnie pasuje, takie dodateczki małe i białe, no i może jeszcze szary. Więc zobaczcie, tak to wygląda. Dlatego nie miało być szarego, na razie z grubsza pokażę wszystko. Nie miało być szarego, ale tylko, że ściany tutaj mam szare, więc myślę, że jakieś tam małe rzeczy. Ja też dostałam na urodziny fajne, fajne coś, zaraz wam chcę to pokazać, ale to jest na parapecie, nie będę pokazywać, więc to mi nie, pokazało, nie pasowało.
Po kolei, no. Co tam masz?
Dobra, tutaj mam herbatkę.
Super.
E, troszkę słonka mi nie pasuje.
Bardzo zdobi pokój.
Tutaj mam em, takie, to dostałam na urodzinki, słuchajcie, o, tu mam kartę rowerową. Dostałam na urodzinki coś śliczne od, bab od babci chyba. I tutaj sobie postawiłam różne rzeczy, ale nie wnikajcie, że to nie jest poukładane, bo to wszystko spada. Ruszycie delikatnie biurkiem i już spada, dlatego że ja się bardzo chwieję, dlatego że ja to montowałam. Chcę to, chcę to powiedzieć, że ja to montowałam.
To brawo ty, naprawdę.
Naprawdę, wszystkie śrubeczki, wszystko jest pięknie zrobione. Nie wiem, co tu robi temperówka, nie wnikajmy. No i tutaj są chusteczki, tak jak mówiłam, wszędzie są. No i to tutaj zwykle nie leży, ale to jest mój śpiewnik i chcę sobie poprzepisywać wszystko, bo miałam tak śpiewy. E, więc sobie tutaj leży. Lećmy teraz tą stronę.
A co kiedy masz śpiewy? Co piątek?
Jest od co piątek. Już od sześciu lat, siedmiu lat chodzę.
Mhm.
Więc możecie nie wiedzieć.
Do kogo?
Do pani Ani Bokalerek, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli to ogląda. <laughs> Naprawdę super nauczycielka. Um, tutaj jest szafa. Um, nie ma żadnych złotych rzeczy, dlatego że z tą szafą mam już bardzo sporo.
Nie sporo, bo dopiero rok czasu tu mieszkasz, rok czasu masz tą szafę. Wtedy nie wiedziałaś, że chcesz złoto-czarne.
To jest dużo. Rok szafę mieć? I tak się chwieje już, ale, ale nie wnikaj.
What? Ja swoje szafy w domu miałem po dziesięć lat. Dobra, nie wnikajmy, słuchajcie.
<laughs> Kiedyś tak było, słuchaj.
Nie, teraz też tak jest.
Tutaj jest toaletka, która też już jest brudna, ale no nieważne, jakieś plamy, ale to tak zawsze.
No.
Mamy lustereczko, tutaj poukładane frotki jakieś.
O, jakie czyste. Kto ci wyczyścił?
Tatuś.
Ha, ha, ha.
O, i te pudełeczko się przydało na szczotki, nigdy nie wiedziałam, co z nimi robić.
Ty, a mama szukała szczotek ostatnio.
Pilocie.
Wszystkie są u ciebie.
Jedną mi zepsuła.
Co?
Jedną mi zepsuła.
A to jest ta, co wtedy wyrzuciliśmy do kosza.
Tak.
Współpracowaliśmy razem. Nikola przychodzi do mnie do pokoju. I mówi, tata, chodź no, tata, chodź no, ja mówię, co tam?
To się od tego szczotka.
Przychodzi taka złamana szczotka na pół. Mówi, co mam teraz zrobić, żeby mama się na nie dowiedziała? A ja szybko ją do kosza wyrzuciłem. Mówię, ty nic nie widziałaś, ja nic nie widziałem. Nie? Trzeba współpracować.
No, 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 no. A mama ostatnio narzekała. Ty, bo ja do tej pory nie mogę znaleźć mojej szczotki, ona była taka droga. A my tak siedzimy.
To, to by musiał poszukać na, na tym, na y, złomo, nie na złomowisku, tam gdzie się śmieci, śmieciowisku.
Dobra, no. Tutaj. Dobra, tutaj mamy kolejny ten.
Chusteczki, ale bardziej schowane, takie o. No i mamy, tutaj miały być jakieś pierścionki, bzdury, ale postanowiłam, że sobie tu świeczkę włożę, bo w sumie ładnie wygląda. Tu kolejna świeczka.
Świeczuszka.
No i tutaj mam e, półeczki, tutaj mam jakieś paznokcie, bo nie wiedziałam, co z nimi zrobić, bo miałam je w innym miejscu. No i tutaj mam też jakieś bzdury, per, o. To są, to są tipsy, tylko one były otwarte i się bałam, że mi się wysypią. Tutaj, szczerze mówiąc, nic nie... O, tu mam kolczyczki.
Nawet nie wiesz, co ma.
No bo robiłam sobie porządek. Tu mam kolczyczki i tu mam okulary, z którymi nie wiedziałam, co zrobić.
I pilot. Co to za magiczny pilot?
Taki do światła, ale jego nie używam, szczerze mówiąc. Bo...
I co? Aha, włączasz i włączasz?
Tak, już to przedstawiłam.
A kolory jeszcze były? Nie, prawda, prawda? O, o jaki klimacik.
Tak jest. No.
Dobra, włącz, żebyśmy mieli jaśniej.
Jaśniutko. Dobra, więc to jest koniec mojej toalety. Tutaj mamy jasne zasłonki.
Zasłonki czarno-złote.
Słuchajcie, ostatnio są dosyć nowe, bo nie miałam zasłonek.
Nie.
E, bo jakoś tak nie chciałam, za ciemno by było.
Tata je montowała. Nawet zobaczcie, znaleźliśmy takie e, karnisze.
I ja byłam w wszystkich sklepach, wszystkich żeśmy jechali. E, no wszędzie.
To w Leroy kupiliśmy.
Nie, gdzie? Przez internet je kupiłam.
Ale mówisz o zasłonkach, ja mówię o karniszach. Ja mówię o karniszach.
A karnisze też są przecudowne, zobaczcie.
No, z takimi...
Pokazywałeś?
Zobaczcie, ona ma taką podobną nawet klamkę. Nie wiem, czy będzie widać.
No, wtedy też była czarna, ale wtedy, o wow, jeszcze nie zamierzałam, jest w pokoju.
Znaleźliśmy. Wtedy nie wiedziałeś jeszcze co i jak.
E, tutaj mam e, właśnie to, to tą szarę, co dostałam od mojej koleżanki Vanessy, jeśli to ogląda. Podejrzewam, że ogląda. I tutaj mam tak, gumki, spinki i kolczyczki. Tutaj mam ała, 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 bransoletki, których nie noszę, albo noszę, albo takie pamiątkowe jakieś bzdury. No i tam jeszcze były do okularów do czyszczenia. Naprawdę bardzo przydatne, bo ogólnie te wszystkie rzeczy miałam w tej toaletce, tutaj, w tych szafeczkach małych, ale tak jakoś mi bardziej pasowało. <laughs> Tutaj kwiatek, który dostałam od babci na urodzinki, też jest od babci.
Wielbłąd?
Wielbłąd, myślisz, że tutaj takie coś, nie wiem co to jest, ale ładnie pasowało, więc założyłam do środka. <laughs>
<laughs> Nie wnikajmy! Oczywiście data jak zwykle ustawiona. U Nikoli zawsze jest data ustawiona dobrze.
Co jest ta liczba?
No to jest... Z... Nie wiadomo.
Ale pasuje, pasuje, to najważniejsze.
Nie pasuje w ogóle.
Pasuje. Eee, mamy kaloryfer, mamy ogromną dziurę, której się boję, dlatego nie lubię spać w tym pokoju, bo, bo się boję, że pająk mnie wlizie.
Słuchajcie, ona się boi jakiś, że w mowie, że tam są pająki w ogóle. Że tam są pająki, tam.
Ale nie przed odcinkiem taki tu wszedł.
Tam nic nie ma.
I od tej pory śpię w salonie.
Dzisiaj musiałem jej włączyć światełka jeszcze.
No i zobaczcie, w ogóle tu się przyjemnie zrobiło, bo
To widzisz, dzisiaj tu będziesz spała. O, takie światełka sobie Nikola kupiła.
no.
Pod mniej więcej tą lampeczkę.
Tak, identiko. Nie wiedziałam, później zobaczyłam, że to jest bardzo podobny wzór. Dwie poduszeczki, takie o. I no i chciałam kupić sobie w ogóle inny taki kocyk fajny, bo widziałam w Primarku, ale też był czarny. Pomyślałam, że, że bardziej podpada pod granat, no i w końcu nie kupiłam.
Mhm. Mhm.
W ogóle y, kolory ścian mam y, biały, tutaj jest szary i różowy.
Szary i różowy.
Ten różowy zamieniam, y, planuję kiedyś zmienić kiedyś, ale na tapetę w ogóle, bo są piękne tapety.
Zamieniasz, chcesz kiedyś zamienić. Na tapetę. A te szare byśmy zostawili, te szare są fajne.
Tak.
Ta biała, no biała, jak to biała do wszystkiego pasuje. To myślę, że moglibyśmy zmienić kiedyś tą na tapetę. Teraz widzieliśmy fajną w hotelu, taką nam się podobała. Taka, mm, nie.
Marmur. Takie... Nie, ale tobie się to podobało, nie mi.
Marmur ci się podoba?
Nie, nie, w sensie taki marmurek, ale taki, taki um, są różne kolory.
No. Imitacja była betonu wtedy.
Ja mam na, ja mam na telefonie taki niebieski ten.
Aha, no to mi musisz pokazać.
To jest taki ten.
Nie lubię kłaść tapet, ale co się nie zrobi.
<laughs> Ty mi ca cały czas kiedyś jak byłam mała. No i tutaj mamy pianinko i pufek, które już zagościły. Dwie poduszeczki, które e, raz sobie zmieniam na tamte, raz na te. No i zależy. E, no i kolejny parapet. Tutaj mam taki piękny świecznik. O, jeszcze, jeszcze nie ma świeczki, bo musimy...
Musisz świeczkę do środka sobie wrzucić.
Nie, ostatnio kupiliśmy w Primarku takie fajne. E, tutaj mamy piękną lampeczkę, która pokaże wam właśnie jak świeci. O.
No ci powiem, że szał.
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 Ale no ładne, no.
Ale jest ładnie wieczorem.
Kolejna świeczka, ja kocham. Boże święty, przewróćmy. Mam zatkane nos, o nie.
Pokaż, jak pachnie. Kokos?
Nie, wanilia.
Tak?
A to jest, e, to, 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 to jest e, lilia. I ten, ten jakiś tam kwiat.
O, ta ładna.
Ta też ładna. Dobra, no i mamy e, ramkę, w której jeszcze nic nie ma, bo planowałam dopiero wywołać zdjęcie.
Globus, aniołka, aniołka z misiem.
No i globus też tutaj ma świeczkę w środku. Teraz nie podpalona, bo ja albo wieczorem, albo jak ktoś przychodzi, podpalam te świeczki. E, tutaj mamy teraz balkon, drzwi do balkonu.
I nieskończony jeszcze taras, miał być w tym roku skończony.
Również szklanki zosta- pasu- pasują.
I aż wstyd się przyznać, ale jeszcze woda z basenu nie wylana niestety.
I, I troszkę to też mi nie posprzątał. Jak malował.
Aha, bo był dom malowany. A, takie wypadki przy pracy.
Dobra. Tutaj mamy stół, do którego teraz przejdziemy.
Jeszcze się, jeszcze się zrobi.
I pokażę wam tą stronę, bo on się otwiera. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle zauważył. Ale tak, zobaczcie, jaki to jest porządek.
No, pierwszy raz posprzątała chyba.
Przyjrzyjcie się, bo nigdy takiego drugi raz nie zobaczycie. Dobra, no i mamy podręczniki. Tutaj mamy zeszyty. E, tutaj mamy e, takie pomocnicze do matematyki albo czegoś tam, kalkulator. Tutaj mam zeszyty, które nie są jeszcze zagospodaro- zagospodarowane.
Zagospodarowana.
Zagospodarowane. W sensie no nic z nich nie ma, albo się przydadzą, albo po prostu więcej ich kupiłam. Są dwa piórniki, których nie używam, są stare kredki. No tak samo jak ten, tylko ten mi się jakoś tak dziwnie nie mieści. Pled, dwa piórniki, które e, teraz noszę do, do, do szkoły. E, no i to tyle, no i pled. Pokazywałam. I oczywiście też jak to cały czas się łamie, bo tych rzeczy jest tak dużo, że cały czas...
No dzisiaj próbowałem skleić ją, ale za dużo nawalone tego tam jest.
No dzisiaj śpię i ja tylko włożyłam chyba to jako pierwsze i już, i już kaput. Pokazać drugą stronę?
Ta szafka w ogóle była u nas kiedyś w salonie, ale teraz co my tam stół położyliśmy i tak zostało Nikoli na razie, ale pff, funkcjonalna jest.
Teraz wzięliśmy do odcinka.
O, tu jest taty bałagan, proszę bardzo.
Niestety bałagan, to tylko przez chwilę mogliście to zobaczyć. Dobra, tutaj jest drapaczek kota, który się przemieszcza, raz jest tam, raz jest tu, raz jest tu.
No oryginalnie był taki wysoki, ale nasz kot jest gruby i połamał wszystko.
No to prawda. Raz tak sobie spadł z tym. Trzymajcie tego. Tutaj jest lektura nowa.
A już drugi, bo tamty pierwszy też złamał. Nie, ty złamałaś, bo ty usiadłaś na nim.
Bo ja zawsze jak...
I to...
Cicho. Bo lubiłam się dać na tym drapaku, szczerze mówiąc. To jest jakaś lektura nowa do szkoły, a szczerze mówiąc zawsze je tutaj kładę, bo...
Przerabiasz teraz tą lekturę? No to pokaż widzom.
Tak. Piszcie, czy to, bo ja nawet nie zaczęłam.
Co? Felix, Net i Nika.
Neti Nika.
Hm.
No. Więc takie coś, znaczy teraz właśnie skończyliśmy omawiać taką jedną bardzo słabą, nie polecam, Hobbitami z powrotem, najgorsza lektura, jaką przeczytałam.
Szósta klasa, tak?
W sumie nie przeczytam jej, bo jestem na sto, sto, sto dziesiątej stronie, ale już ją przerabiamy. <laughs> Ale ostatnio e, pisałam sprawdzian i wszystko umiałam praktycznie, więc...
To miałeś szczęście.
No bo uczyłam się z lata. No, tutaj mam bujaczek nasz ukochany, ale...
Który zajmuje bardzo dużą część pokoju, ale jest.
I będę je, jak będzie daszek na balkonie, to go tam dam.
Jak zrobimy cały taras, to wtedy będzie na dworze.
Bo to jest mój plan i wtedy ta toaletka tu przyjdzie, ta toaletka nie będzie nam się cisnąć pomiędzy tą szafą i tym łóżkiem.
Tak jest.
Więc słuchajcie, tutaj jest pies.
O! I, i kanał VlogNikolTV.
Tak, możecie wpadać, w sumie nie musicie, bo jesteście.
I moja tajemnica. Fajnie było na zaproszonku.
Tak, fajnie, naprawdę. Super, i fajna okładka w ogóle, pokażę.
No właśnie, okładkę zrobiliśmy w Photoshopie.
Tata zrobił, mhm. Tata coraz lepsze są okładeczki robi.
Tata się uczy powoli tam w tym Photoshopie i powiem wam szczerze, no ocencie sami. Okładka wygląda, jakby Nikola gdzieś tam faktycznie wchodziła do bramy, a w rzeczywistości to zupełnie inne zdjęcie.
Nie, bo na Instagramie je sobie się tak.
Na Instagramie jest takie oryginalne właśnie.
Więc możecie sobie je e, porównać.
A!
No to że szafeczka, no.
No, co jeszcze tam masz?
Dobra, tutaj mamy e, mój telefon, pilot oczywiście. Tam z tyłu jest jeszcze grzejniczek, bo cały czas mi zimno.
I dekoder, no bo jesteś teraz przeziębiona.
No i tutaj są książki, których czytam, nie czytam, są stare, nie wiem. E, no i tutaj mam rzeczy takie...
A przeczytałeś jakie z tych książek?
No oczywiście, to jest moja ulubiona, którą kupiłam w Biedronce, ale nie dokończyłam nawet, dlatego że i no zaczęłam lekturę i nie chcę, żebym się mieszała. Ale byłam już na tej stronie, sama siebie przeczytałam, nie z musu.
Mhm. Mhm.
Normalnie...
Powinno się czytać książki właśnie.
No ja lubię czytać, ale ja nie lubię czytać książek, które oni mi każą czytać. I w ogóle z bezsensownym tytułem.
Ty lubisz te, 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 które sama sobie znajdziesz, tak?
No, a nie, jakieś głupoty nam dają. E, no więc tutaj mam takie rzeczy, takie potrzebne, albo śpiewnik, albo jakiś, nie wiem, do nut, no róża, taki jak kalendarz. No i tutaj mam...
I tu jest taki kącik jeszcze stary został, słuchajcie.
Ja tu marzę, żeby tu była komoda. Bo tutaj jest wszystko, no tutaj nie ma, no. Tutaj są gry, książki stare, które mam od, nie wiem, więcej niż pięć lat.
Dużo. Mamy w planach, słuchajcie, to jakoś zabudować.
Takie.
Będzie szafka zabudowana, nie będzie tego na zewnątrz, bo nam szkoda też tego wyrzucać, bo wszystko zostanie później dla Nelki, ona też się tam będzie bawiła. Aczkolwiek niektóre rzeczy jeszcze czasem wykorzystujemy, typu na przykład yy, ten psikawki na wodę.
Jasne gry. No jasne.
<laughs> Na śmigus dyngus.
Więc niektóre rzeczy oczywiście, o tutaj jakieś płyty też, książki jeszcze inne.
A tu zdjęcie z Korfu z dwa tysiące, nie wiem którego tam, osiemnasty chyba.
<laughs> Nie, no jeszcze dalej.
W Grecji.
Ja tu miałam ile? siedem lat?
Albo malutka była, no faktycznie, to może jeszcze dalej.
osiem? Korfu.
No.
No.
A, i tu jeszcze zostały nam karteczki po tym, jak było obklejone całe auto.
No jeszcze zostało, no jeszcze taki kącik, nie wiem.
<clears throat>
Tutaj, tutaj miał być kiedyś jakieś kurtki.
To co?
Koniec tego room touru.
To jest koniec tego room touru, bierzemy się za kolejny odcinek, bo dzisiaj taki nagrywkowy odcinek, już trzeci dzisiaj nagrywamy.
Ogólnie teraz weekendy, słuchajcie, żebyście wiedzieli, w weekendy my nagrywamy, w tygodniu raczej staramy się nie nagrywać, no bo szkoła, ja z Nelcią się też troszeczkę teraz zajmuję, bo mama poszła do pracy, ale w weekendy są te nagrywki i także odcinki się będą pojawiać, słuchajcie, w środę i
Środy i wyso...
niedzielę.
niedzielę.
Niedzielę, w niedzielę będziemy puszczać.
No dobra.
Miało być wstępnie w sobotę, ale mamy w niedzielę, czyli w każdą środę, każdą w niedzielę, w niedzielę.
No bo czasami na TikToku w ogóle mi się pytacie, kiedy wstawiam odcinek, albo czy dziś w ogóle nagram odcinek, no to naprawdę, jeśli nie wiecie, no to albo, nie wiem, napiszę ogólnie na TikToku taki odcinek TikToka.
Tak. Nie, no to już po tym filmiku będzie wiadomo, że odcinki są na kanale w środę i w niedzielę. Godziny, no różnie, w tygodniu to wiadomo są po szkole szesnasta, a w niedzielę może być trochę prędzej, koło dziesiątej.
No, słuchajcie, nawet czasami później przychodzimy niż no.
No, dobra, to co, my się bierzemy za następny odcineczek.
Więc mi się bierzemy.
Nie wiadomo, który pierwszy będziecie widzieć, czy ten odcineczek, który oglądacie?
O, to będzie teraz e, z Warszawy i ogólnie co kupiliśmy, ale więcej wam nic nie powiemy, bo tam jest taka super galeria, ale to będzie wszystko w kolejnym odcinku, więc teraz się z wami żegnam.
Unboxing taki będzie. I myślimy jeszcze na trzecim odcinku, ale nie wiadomo, czy dzisiaj go nagramy, bo już jest dosyć późno.
Jaki trzeci odcinek? Czwarty znaczy.
Tyle mam tych odcinków do nagrywania. A właśnie, a już musimy nagrywać następne, bo chcieliśmy lifehacki z TikToka następne nagrać i chcieliśmy nagrać room tour całego domu, ale to pięć tysięcy łapek w górę.
<laughs> Do robię całego domu, no. To najpierw posprzątać.
Jeny, to trzeba będzie w, pi w piwnicy trzeba będzie jeszcze posprzątać. No nie, to już za dużo.
Dobra.
To nie, to dziesięć tysięcy łapek w górę musi, bo to za dużo, za dużo sprzątania będzie.
O, to najlepiej z jakieś piętnaście.
<laughs> Dobra.
Nie no, słuchajcie, jak będzie powyżej, będzie to na pewno nagramy. Zostawiajcie łapki w górę, wchodźcie na moje social media, tutaj się pojawiają moje nazwy. E, subskrybujcie mój kanał, e, klikajcie dzwoneczek, żeby być ze mną na bieżąco, a ja się z wami żegnam. Papatki!